Jedzenie, sztuka, dzielenie się posiłkiem, czyli nowa restauracja w Kielcach przy Placu Artystów Sztuczki. Czegoś takiego w Kielcach jeszcze nie było. Dobra, to ja już mówię. Hummus z ciecierzycy i pieczywko do tego sobie weźmiemy. Pieczony seler, filet z kaczki i deser na koniec. Ale który deser? Krem pistacjowy czy zapiekany rabarbar? Co pani bardziej poleca?
Myślę, że krem pistacjowy jest lepszy.
Okej, no to na koniec krem pistacjowy. Gdybym miała wybrać jedną potrawę do końca życia, jedną rzecz, to byłby to chleb z masłem. Nie zawiodłam się. Chleb z masłem, bardzo dobre masło. Hummus. Bardzo lubię hummus i w ogóle uważam, że w Kielcach jest mało miejsc, a tutaj jest jeszcze jakieś marynowane jajko. No, to jest coś takiego, wow, innego. Idealnie doprawiony, w punkt. Mało jest miejsc w Kielcach, gdzie można zjeść naprawdę dobry hummus. Do tego jest talerzyk z pieczywem. Kocham bataty, kocham rzodkiewkę z selerem. Się nie bardzo lubię, więc tym bardziej jestem ciekawa tej pozycji. Bardzo mi się podoba ten koncept talerzyków, tego dzielenia się. To jest w ogóle, ja uwielbiam takie rzeczy w domu. Czy w restauracji zawsze to jestem taka, daj spróbować, daj spróbować i tak no, wyjada się komuś z talerza, a teraz po prostu są wspólne talerze, więc to jest bardzo, bardzo ciekawy pomysł. Czy ja mówiłam, że nie lubię selera? No ja cofam to. W tym podaniu tu w ogóle nie czuć tego, bo seler ma taki specyficzny smak i tutaj w ogóle tego nie czuć, ten batat słodziutki, taki szonka z rzodkiewek, ten seler taki przypieczony, w środku miękki. Już poezja, szczerze? O wow, to jest naprawdę wybitne. Jeżeli wcześniej powiedziałam, że nie lubię selera, to to jest poezja. To jest arcydzieło na talerzu. Kolejne danie to jest kaczka i teraz znowu o ironio powiedziałam Ci, że nie lubię kaczki, że mi nie smakuje. Natomiast raz w życiu jadłam przepyszną kaczkę w panko, która mi smakowała i to było tylko raz. I musiałam zamówić tą kaczkę, żeby sprawdzić, czy właśnie ona będzie też taka, że jak osoba nie lubiąca kaczki zje i powie, o wow, to jest dobre. Konfiturę z czerwonej cebuli, bardzo lubię takie połączenie słodkie-słone. I jest teraz niezręczna cisza. <laughs> I tak, to jest właśnie, to jest to, o czym ja mówiłam. Mięciutkie, chrupiące mięso. Naprawdę dobre. W połączeniu z tą konfiturą mega spoko. Więc kaczka też na plus. Mus z pistacjami, z granatem i z czymś z wiśnią. No, okej. Słodkie, dobre, deser, pistacja. I tyle. Agnieszka, powiedz mi, skąd pomysł na taką restaurację?
Słuchaj, pomysł wyszedł dość spontanicznie i naturalnie, mi się wydaje. W momencie, gdy już wiedzieliśmy, że będziemy robić nową restaurację, sięgnęliśmy właściwie po pomysł, który gdzieś mi już raczkował dłuższy czas. Sama uwielbiam tego typu restauracje, czy to w Warszawie, w Krakowie, ale nawet i na całym świecie. Uwielbiam się dzielić z ludźmi jedzeniem i po prostu wydawało mi się to naturalną koleją rzeczy, że chcę coś takiego stworzyć też w Kielcach, w miejscu, w którym mieszkam, żyję i może przekonam też innych do korzystania z tego typu restauracji.
A jakbyś nam mogła tak dokładnie powiedzieć, na czym polegają sztuczki i cały ten koncept? Czego tutaj Kielczanie mogą się spodziewać przychodząc?
Słuchaj, wydaje mi się, że to jest zupełnie coś innego niż restauracje, które już istnieją w Kielcach. Przede wszystkim pod względem formy zamawiania dań, formy jedzenia, ale myślę, wydaje, że też pod tym kątem, że to menu troszeczkę chcieliśmy zrobić takie innowacyjne. I o co w tym w ogóle chodzi? Dajmy na to, przychodzisz po prostu ze znajomymi, z rodziną, z chłopakiem, narzeczonym i zamawiacie sobie więcej niż jedno danie na osobę, dzięki czemu możecie po prostu się tym podzielić, skosztować więcej niż jedno danie, no i też popróbować właśnie różnych smaków i wybrać na koniec to, które na przykład najlepiej Wam smakuje. Od lat tak jadamy, czy to w Polsce, czy gdzieś na mieście, dajmy na to sushi, czy jakieś inne azjatyckie przysmaki, albo nawet tapas, który też gdzieś tam jest, pochodzi z Hiszpanii. Ludzie po prostu jedzą w ten sposób, tylko się nad tym nawet nie zastanawiają.
Opowiedz mi proszę, skąd idea, jeżeli chodzi o nazwę i skąd w ogóle ta sztuka, art w nazwie?
No przede wszystkim jesteśmy na Placu Artystów, więc to się wydawało też dość naturalne. Natomiast W ogóle ta inicjatywa powstała przy współpracy ze Związkiem Polskich Artystów Plastyków Okręgu Kieleckiego. Oni od lat już tutaj prowadzili galerię sztuki. No i w pewnym momencie tak jakby przyszedł taki pomysł, żeby wspólnie coś stworzyć, połączyć tą sztukę razem z może jak właśnie jakimś koncepcją gastronomiczną, no dzięki czemu ta sztuka dotrze do większej ilości osób. Obrazy są lokalnych tutaj artystów, część należy do związku, część tutaj jest, po prostu działa w Kielcach bądź w Świętokrzyskim. I te obrazy można też będzie u nas nabyć.
Tonik, gin zero, syrop z rabarbaru. Fajny, wytrawny drink z taką nutą kwaskowości. Smakowo o wiele ciekawsze niż deser. No i teraz mus z porzeczki. Cześć! <laughs> Mus z porzeczki. I co tu było? Już nie pamiętam. Też bardzo dobre. Kwaśne. Takie smoothie, takie kurde, bardzo dobre. Drinki top. I to są zero drinki. No dobrze, Damian, to jako szef kuchni, dzień dobry.
Witam. Cześć.
Powiedz mi, co my tutaj mamy? W ogóle czym się sugerowałeś, wymyślając menu? Co możemy poza tym, co my tu zamówiliśmy sobie na talerzykach, jeszcze spotkać ciekawego?
Czym się sugerowałem?
Mhm.
No, bardziej chyba sugerowałem się tym, czego nie ma tak jak naprawdę w Kielcach. To jest trochę inne odzwierciedlenie dań, które wszędzie są podawane.
Mhm.
Bawimy się tu w dzielenie, jak ja to mówię. I tak to wygląda. Oprócz tego, co tu mamy, tu jest kaczka akurat w panko, ona jest widowana w niskiej temperaturze. Później z jednej strony obsmażana od skóry, później na tym wytopionym tłuszczyku smażymy panko na nim. Hummus standardowy z ciecierzycą, z pastą tahina i troszkę koczugaru tutaj na zaostrzenie go, cytryna standard.
Mhm.
Danie wegańskie, seler, który był zapomniany tak moim zdaniem trochę w kuchni.
Mhm.
Stosowany bardziej do wywarów i do wszystkiego innego, a na talerzu też jest dobry w smaku i w odzwierciedleniu tego słodkiego batata, który jest pod spodem i przekwaszonego tego trochę selera z kiszoną rzodkiewką. Oprócz tego mamy antrykot też podawany na kamieniu lawowym, który dostają goście do stolika w postaci medium rare.
Mhm.
Mogą sobie dosmażyć go jak sami chcą do postaci.
O, super.
Na pewno fajna pozycja i nigdzie się jej tutaj nie zje, nie spotkałem jej nigdzie. To jest nasz nietuńczyk, pieczony arbuz w sosie sojowym.
Mhm. Widzieliśmy, zastanawialiśmy się nad tą pozycją.
Myślę, że fajne danie i fajnie się tutaj też sprzedaje na początku. Każdy jest zaskoczony tym, co zostaje. No i w sumie to chyba tyle.
I frytki z cukinii też już słyszałam, że bestseller.
O, frytki z cukinii następne.
Mhm. A właśnie miałam się zapytać odnośnie robienia na miejscu. Czy wszystko jest robione przez Was? Pieczywo, humus, wszystko?
Tak. Wszystko od pieczywa do humusów, do makaronu, nudle. Wszystko robimy tutaj na miejscu.
Super. To niespotykane, bo niektóre restauracje gdzieś tam korzystają z tych zasobów gotowych.
Wiadomo, że bazujemy gdzieś tam na półproduktach jakichś, tak jak ciecierzyca czy coś takiego, no ale w większości wszystko jest praktycznie u nas przerabiane i wszystko robimy sami.
Mhm. Mhm.
Tak samo jest w wkładce jeszcze truskawki w syropie z białą czekoladą, ze szparagami, też dziwne połączenie.
O wow, ciekawe.
Dziwne połączenie, ale moim zdaniem fajne i coś rzadko spotykanego.
Co my tutaj zamawialiśmy? Domowe pieczywo, 14 zł, własnego wypieku z masełkiem. Cena jak za dodatek. Humus z ciecierzycy. Ciecierzyca, oliwa pietruszkowa, 32 zł. No, sporo. Pieczony seler kosztuje tyle samo, co humus. Mus z włoskiej kapusty, pieczony batat, kiszona rzodkiewka, oliwa paprykowa. Było to przepyszne. Cena 32 zł za talerzyk. No spoko, nie? Jakby, ale przy tym koncepcie, że zamawiamy kilka talerzyków, no ta cena się trochę broni, bo my zamówiliśmy sobie 3 talerzyki, nie zjedliśmy wszystkiego. A jak przyjdziesz 3-4 osoby więcej, zamówisz sobie 3-4 talerzyki, no to ta cena jest taka okej. Filet z kaczki sous vide, panko, mus z czerwonej cebuli, 36 zł. Szczerze, bardzo dobre to było. I ten pieczony seler, nie, wszystko było super. Dla mnie tylko ten deser taki, ale ja nie lubię mus, pistacja, no tak. 36 zł za porcję fileta kaczki, no to jest raptem 4 zł więcej od humusu, a gdzie kaczka, a gdzie ciecierzyca. Więc tak, w takim koncepcie zamawiania kilku talerzyków, że się dzielicie, gdzie najdroższa pozycja to jest stek 250 gram za 75 zł, a przychodzicie w 3-4 osoby i się po prostu dzielicie, no to ten rachunek i tak będzie naprawdę taki okej, nie? Jakby niedrogo. Za to, że wieczorem celebracja, spędzanie czasu z przyjaciółmi. Podoba mi się to. Nie ma czegoś takiego w Kielcach i uważam, że warto, nawet jeżeli hummus kosztuje 32 zł, to mimo wszystko warto go zamówić, bo był naprawdę smaczny, ciekawy, razem z tym masełkiem. Kaczka ma rewelacyjną cenę. O, tu proszę, frytki z cukinii, też taki bestseller, dużo gości, bo już nam szef kuchni powiedział, że dużo gości zamawia z frytki cukinii z 21 zł. To też nie jest dużo, biorąc pod uwagę, jakie ceny są po prostu frytek w restauracjach. No i krem pistacjowy 30 zł. Wiśnie i włosy chałwowe. No, 30 zł za deser, górna granica. Drineczki, ile drineczki? Około 30, 26, 25, normalna cena, jakby spoko. Nie, uważam, że bardzo fajny cały ten koncept, przyjść, celebrować z przyjaciółmi warto, bo naprawdę nie ma takich miejsc w Kielcach, smaki są zupełnie inne. O wiele bardziej ten pieczony seler mi smakował i też jest to taka propozycja właśnie dla wegetarian, dla wegan. Mega. Po prostu trzeba przyjść i spróbować, bo fajnie, że takie miejsca się otwierają i uważam, że warto je wspierać. No i koniecznie daj nam znać, czy już tutaj byłeś, a może coś nowego powstaje i chciałbyś, żebyśmy to przetestowali.